Hej widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy z moim widzem Old Apartamentem. Nie wiadomo, czy go słychać, nie wiem. E, no i dobra, gdzie lecimy? Zaznacz, zaznacz gdzie lecimy. To polećmy se na Kamienne Kitsune, to się tak nazywa? Jest w Blox Fruicie. Ja mam zieloną kartę. Bitcoin. Dobra, widzę, że tu leci jakiś typo jeszcze, ale ja szybciej wylądowałem. Szkoda, że nie na tej miejscówce, tylko gdzieś obok. Zamiast zdychnąć. Leży. I to już mógł być koniec odcinka. Masz potki. Gogos. Chodź, no to idę. My już mamy prawie full kawa. Tutaj jeszcze pewnie ktoś może być przyczajony. No to za mało osób chyba leciało. Powinno więcej osób lecieć.
To just give my money. Dziękuję. Dobra. <clears throat> Ja bym stąd poszedł. Tam się ktoś bije, gdzieś w tą stronę. I mam giga mało ammo, chyba będę musiał ich bić z elektrycznej pały. Wybucha. Leży anonimowy. sto sześćdziesiąt. Coś mnie strzela granatnikiem. Zabijam jego duo. Mam z niego granatnik. Też mam white, wiesz? Trochę. Gdzie on jest? Leży? Dobra. To daj mi migiełkę. Ty, trochę ammo do pompy mi się w tym czasie nazbierało, więc jest dobrze. Migiełka! Ja idę, ja idę stąd chyba. Chodź. Buduj się. Czemu ty masz tyle rzeczy do rotate'u? <coughs> Widzę typa. A to jest N P C. Jakaś rybka.
Nie, nie chce mi się. Zrzut se możemy wziąć. Zrzut jest chyba za free. Ty, ktoś tu jedzie, ktoś tu jedzie. Jakbym tam rzucił granatnik. A ja umarłem, ale on też umarł. Ja cię, ale są wyrównane szanse. Jego kolega to jest bot, ale do ciebie leci. Zamknij to. Mamy. Trójka. On jest chyba na górze. Się uleczę apteczką. Tutaj mam trochę lekomata, ale chyba go nie... Masz go? Widzę go, on jest... Ała. Nie ruszaj się. Ojej. Leży. Mm. Lecę się tutaj od razu leczyć, tylko ci medalioniści trochę mi przeszkadzają. Uciekał tym drillem daleko. Zaznaczysz mi najbliższy bus restartu, a oprócz tego. Bardzo bym nie chciał się minąć z medalionistami. Oni idą do tego banku chyba. O nie.
Buduję jakiegoś skybase'a. Jakiego ja mam zeza? <laughs> No jakiego ja mam zeza? Miał jakiś... Jaki... Tu jakiś kamerek. No, dzięki, już cię uleczę. Leży. Dobra, let's go. Restartuję cię. Mm, cię uleczę tym ogniskiem. Leci on? Dobra, leci. Mm. Coś tam leci. Tam jest, tam jest, tam jest. Idę do niego na blisko, tylko... Dobra, mam potki, już się będę mógł uleczyć porządnie.
Gdzie on jest? Dobra, no to lecimy po niego. No, on dalej nagrywa. Okej.
No to coś tam nie ma.
Musimy tego typa znaleźć, bo on dostał takiego white'a z y, mamuta mitycznego.
Przypomnij się.
Czym miałem cię leczyć? Auto chyba do ciebie jedzie. Z ten typo, z ten dziwak.
Bo nie ma sensu.
Da... Ja bym ci dał tego mamuta, ale potrzebujemy glutka jakiegoś albo spleszy.
Najpierw dostał głowę, ale on się
Okej? Chodź, mamy glutka. Chodź, no.
Ruszamy do pompy, mam siedem.
To dam ci, masz tyle.
Ale czekaj, on on
Biorę tego glutka. Oj. Trochę tę strefę daleko wywaliło. A nie, to nie jest strefa. Myślałem, że to jest ta kreska, za którą muszę iść. Ale i tak jest blisko.
bo to jest ma coś nad głową. Net.
Mm, nieważne, chodź.
Chodź tam, idziemy do tej.
Ja idę po auto.
To są czarny rynek.
Ty, złota lama. Po co nam jest czarny rynek?
Może to jest skrzynka, tam mogą mieć kupić.
Dzisiaj nawet nie mam bitcoinów, chodź.
A tam nie będzie.
Chodź, nie będzie bitcoina. Nic, życie nie jest za darmo. Idziemy na tego typa, tego medalionistę kolejnego. Czekaj, dam ci, dam ci, dam ci mamuta, dam ci mamuta, masz, mamuta. Masz. Ja prowadzę. Okej. Okay. Znaczy kierowca. Przy... Promieniowanie. Nie.
Dobrze?
Leży.
To weź pierwsze
Dostał.
Leży. Mam mityczne rękawice, chcesz?
On miał medal.
Masz. Masz mityczne rękawice.
Czekaj.
Rękawice. Rękawice.
Czy medal to jest?
Ale bierz je.
Co on tam daje?
Nie wiem, co on daje, ale bierz te rękawice.
Dobre są?
One są mega dobre na blisko. No zamiast pauzę weź. Siadaj, siadaj.
No. Super. To jeszcze sobie
Nie mam medów. Nic nie mam. Z leczenia. To byśmy musieli pójść na tą miejscówkę, może tu by coś było. Wysiadaj.
ale nie, strefa.
No ale ten... A no dobra, to idź. Ja mam glutka, glutka mam, ale to już w tej strefie dobrej będziemy.
Jest. Wygramy,
No jak to wygramy, to będzie tak świetnie.
bo tam to się zdobyło.
No ale to, no to się my musimy uleczyć, a nie się bić. Chodź.
Tam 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 chyba.
Chodź, chodź, musimy się uleczyć.
Ja tam lecę. Serce dawaj. Jest w nocy, chłopie.
Leży? Sigma.
Tam, tam, tam.
Tutaj jest. W tym domku jest.
Dobrze.
Raczej gdzie by... Oj, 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 co tu jest za lód?
No, ty chłopie.
Jeszcze, jeszcze była egzotyczna snajpa.
Patrz. Pomigan?
Mityczna pompa bębenkowa. Bierz sobie ten sztucer.
Zamiast, a zamiast... Jo.
Chodź, ja nas uleczę. Wchodź, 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 ja nas uleczę.
A, a to, co z mamutem? Ja chcę mamuta też.
Ja go biorę.
Ja, ja chyba, ja chyba, ja bym poczuł jakąś pompę, ale nie tą. Ja to zmiana. Ja sobie sobie minigana jeszcze. Dwa na dwa, czyli dwa na dwa.
Zamykam tutaj te dwie mityczne bronie i uciekamy.
Gdzieś też ja, ty prowadzisz. Podaj.
No.
A nie.
Ty prowadź, ty prowadź, szybko. Dobra, uciekamy, uciekamy. Dobra, jestem, jestem, jedź, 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 jedź.
No teraz się wykieruję.
Uciekamy. Zmieniam auto, zmieniam auto.
Ja jadę, ja jadę.
To jedziemy osobno.
Motorem się wydaje.
No to, no to byś się do mnie przesiadł w wolnej chwili.
Dobra, Ja będę wysiadać coś. Wysiadam.
Wsiadaj. Wsiadaj. Szybko. Ta, ty wiesz, że ci ludzie, którzy są z nami, mają przewagę, bo oni wiedzą, gdzie my jesteśmy.
To chuj wywal, wywalamy.
Nie, nie wywalam, nie wywalam. No i świetnie. Teraz tym bardziej wiedzą, gdzie jesteśmy, bo strefa już jest za mała. Wiesz to. Strefa jest za mała i tak by wiedzieli, gdzie jesteśmy.
Królewskie zwycięstwo!
Królewskie zwycięstwo.
Chodź coś jest. Chuj na high, chuj na high grounda.
Tutaj jest. Leży jeden.
To na jeden.
Okej, zostaw mi tą pompę, ta pompa jest moja.
Dobra, weź, weź.
Siadaj.
Chodź tam, tylko chodź na high grounda. Chodź na
Nie, chodź. Mam przebitą oponę, ja cię.
No to Migana, zostańmy, czekaj. Poczekaj, wysiądź, wysiądź, wysiądź.
Wysiadam. Ja mam snajpę.
Chodź, chodź, chodź.
Takie coś wystarczy. Takie coś wy... No dobra.
Jest, pada.
Okej.
Strzelaj, no strzelaj snajpą.
To nie jest ta.
To, czy to nie jest to, co oznacza?
Ty tam gdzieś był, tam gdzieś był, widziałem.
Gdzie? Tu się, tu się. W krzaku?
Nie wiem, możesz spróbować strzelić w krzak.
Tak. Czy to właśnie? Tak. Dead.
Dobra, winek z koronką.
Koronką.
Dobra, pa widzowie.
Dalej.